Styczeń, czyli to klasyczne ładowanie baterii. W tym roku, w tym sezonie bardzo krótki ten okres przygotowawczy, nie, niespełna miesiąc. To jest trudniejsze zadanie dla Was, żeby optymalnie przygotować zespół?
No, zgadza się, mamy ten krótszy okres czasu poprzez to, że liga zaczyna troszeczkę szybciej te, te rozgrywki, ale myślę, że mamy takie warunki, musimy się do nich dostosować. Zawodnicy tak naprawdę już ostatni tydzień poprzedni trenowali na rozpiskach indywidualnych i dzisiaj, tak jak tutaj widzicie, zaczęliśmy od, od badań, żeby zdiagnozować zawodników. Rano odbyły się pomiar tkanki tłuszczowej, wagi masy ciała i także badania krwi, a dzisiaj tutaj mamy progresywny test mleczanowy, który pozwoli nam określić parametry, dzięki którym określimy odpowiednie wartości do pracy zawodników. No, w pierwszych dniach przed wylotem na pewno do Turcji będziemy się skupiać na tym, żeby jak najlepiej zdiagnozować tych zawodników i następnie wytyczyć te plany, którymi będziemy się posługiwać w kolejnych tych tygodniach okresu przygotowawczego.
Ekspresowe tempo przygotowań, bo tak naprawdę niecały miesiąc, to jest duże utrudnienie dla Was, dla trenerów?
Duże utrudnienie, ale daj Boże, jakby była taka pogoda, to sobie damy radę. Gorzej jak przyjdą mrozy, prawda, i, i nie możemy skorzystać e, z naturalnej nawierzchni. Dzisiaj mamy testy na, na sztucznej, bo, bo wiemy, że tutaj łatwiej o poślizg, prawda, jakbyśmy trenowali na naturalnej, czy robili te testy. Zobaczymy, no, przede wszystkim musimy się zabezpieczyć na, na jakieś tam ewentualności, czy, czy zmiany w tym okresie, bo, bo tu nie możemy niczego zaniedbać, bo tak jak wspomniałeś, jest krótki okres, szybko liga rusza, a każdy mecz może być na wagę e, utrzymania.
Czy przed wyjazdem do Turcji możemy spodziewać się nowych zawodników?
Mam taką wielką nadzieję i myślimy o wzmocnieniach i zobaczymy, w którym kierunku pójdziemy. E, tu założyliśmy sobie z włodarzami, że przydadzą się tacy zawodnicy, którzy podniosą, podniosą jakość gry. Oczywiście nikt nie ma za darmo zagwarantowanego miejsca, prawda, w pierwszym składzie, tylko to trzeba wywalczyć i przede wszystkim potwierdzić na, na boiskach. Mamy gry sparingowe, tam będzie rywalizacja, mamy dużo treningów. To dla mnie też jest okres do dodatkowego poznania drużyny, bo, bo wcześniej praktycznie pracowaliśmy od meczu do meczu pod dużą presją, a teraz jest troszeczkę ta praca spokojniejsza, rozłożona na dłuższy okres i też pewne rzeczy będziemy musieli wdrożyć, a nowi ludzie myślę, że pomogliby nam w tym. Zresztą no, myślę, że tak będzie, bo kilku zawodnikom już powiedzieliśmy, że żeby szukali sobie klubu innych ro-, rozwiązań, ale to jeszcze za wcześnie, póki tych zawodników nie ma, to nie możemy o nich jeszcze mówić, że, że dołączą.